Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Ambro.
Cześć.
Jak coś, to jest nasza próba numer 2. Nie włączyłem nagrywania. Hubert debil. <laughs> Ambro, pierwsze pytanie. Czy to jest twoja ostatnia walka w fejmie?
Nie wiem, czy to jest ostatnia moja walka w fejmie. Na pewno wiem, że muszę odpocząć, ponieważ no, przepracowałem ten okres bardzo mocno i to kilka miesięcy, bo przygotowywałem się, myślałem, że może na dziewiątce, przygotowywałem się do dziewiątki, później do dziesiątki, dziesiątka przełożona z maja na kwiecień, więc tak naprawdę to zrobiło się kilka dobrych miesięcy przygotowań, bardzo ciężkich treningów, co odbiło się również na moim zdrowiu. Więc na pewno muszę odpocząć. A przeszła mi przez głowę taka myśl, żeby dać sobie z tym spokój, że już po prostu nie mam siły. Ale wiem, że jak odpocznę, no i jeżeli pewnie bym wygrał, no to nabiorę wiatru w żagle i moje morale wzrosną i pewnie i będzie chęć do dalszych treningów. Także nie mówię tutaj, że kończę całkowicie. Na pewno muszę odpocząć, a później zobaczymy, co dalej.
Wielkie szapoba ode mnie, że wziąłeś rywala o tyle cięższego od siebie. Ty ważysz, mówiliśmy, rozmawialiśmy 74 kg. No twój rywal wniesie dużo więcej.
No, wniesie pewnie około 84 kg do klatki. Aczkolwiek no ja się nie boję. Ostatnio walczyłem z szewcem. Szewcu też wniósł 80 bodajże 4 kg, gdzie ja wniosłem 74 kg.
Serio? Aż taka duża była rozbieżność?
Tak. U nas tak, duża była rozbieżność w walce z szewcem, więc tak naprawdę to dla mnie znowu powtórka z rozrywki.
Ambro, ty już długo trenujesz, ty walczysz od pierwszej czy od drugiej gali?
Od pierwszej.
Od pierwszej, no to już niedługo 3 lata będzie miał Fame MMA, to ty trenujesz no już sporo okres czasu.
No tak, zgadza się.
I wiesz, i ja piję do tego, że powinieneś pokazać naprawdę nam dużo umiejętności i stójkowe, i parterowe.
I obiecuję, że jutro to zobaczycie.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Miałeś walczyć w 70 z Hasanem. Bardzo żałuję, że nie dojdzie do tego starcia, bo ja czekałem właśnie na tą bitkę w stójce. Ty jesteś, no można powiedzieć, fajnie pokazałeś się w stójce w swoich poprzednich pojedynkach. Hasan, no wiadomo, ten karateka, knockout. Żałujesz czy nie?
Czy żałuję? Nie żałuję rzeczy, które się nie zdarzyły w moim życiu. No ta walka nie doszła do skutku, może kiedyś jeszcze będzie okazja, żebyśmy zawalczyli. Nic się nie dzieje w życiu bez przyczyny, tak przynajmniej ja uważam. Wszedł Piotr Szczurek, miejski drwal. Może coś zadziało się po coś.
A nie było tak jakby innych opcji, czy od razu był drwal?
Były inne opcje, była jedna opcja walki z przeciwnikiem właśnie w 70 kilogramach, aczkolwiek no najpierw przyjął, a później chyba bodajże po jednym dniu dostałem informację, że jednak ta walka nie dojdzie do skutku. Później były jakieś inne nazwiska, które odmówiły walki i Piotr Szczurek taką walkę przyjął. No i bardzo mu dziękuję, bo dziś po prostu jutro mogę się pokazać na gali. Mogłoby się wydarzyć tak, że gdyby Kamil wypadł, no ja po prostu też bym wypadł z tej karty walk.
Wyczuwam w twoim głosie już naprawdę duże zmęczenie tym wszystkim.
Już nie. Już teraz jestem spokojny, już teraz jestem, że tak powiem, zrelaksowany i świadom tego, że jutro już jest koniec, wisienka na torcie. Jutro wychodzę, robię to, co robiłem przez naprawdę długie miesiące. Więc myślę, że nie powinien mnie niczym zaskoczyć i nic nie będzie mi obce te emocje, które jutro będą tutaj towarzyszyły temu wydarzeniu.
Kilka słów do widzów, zaproś ich na swój pojedynek, czemu warto obejrzeć akurat twoją walkę.
Słuchajcie, będzie to na pewno bardzo sportowa walka. Postaram się pokazać Wam bardzo dobre MMA, więc obserwujcie, wykupujcie pay-per-view z mojego reflinku. No i do zobaczenia jutro.
Dzięki wielkie, Ambro.
Dziękuję bardzo.